Cześć, nazywam się Sebastian Goldfinch i witam Was w Goldfinch Podcast, czyli programie, gdzie przyglądam się filmom, muzyce, książkom, ogólnie kulturze. Czasami podzielę się opiniami, czasami urozmaicam moje wywody o konteksty, a czasami po prostu gadam o tym, o czym chcę gadać. Koniec końców to moje miejsce, w którym panują moje zasady, ale czujcie się do niego jak najbardziej zaproszeni. Jeśli podcast Ci się spodoba, pamiętaj o udostępnieniu go, subskrypcji i polubieniu. To naprawdę motywuje do działania i tworzenia kolejnych treści. Dzisiejszy odcinek jest odcinkiem filmowym. Z okazji premiery filmu Obcy Romulus postanowiłem przyjrzeć się trochę temu cyklowi. Stworzyłem ranking wszystkich filmów z serii Obcy, od najgorszego do najlepszego. Cykl w sumie składa się z dziewięciu filmów, wliczając w to dwa spin-offy, czyli Obcy kontra Predator oraz jego kontynuację, czyli Obcy kontra Predator dwa. Jednak pozwólcie, że wyrzucę te dwa filmy z mojego rankingu, ponieważ podpunkt A nie widziałem tych filmów <laughs> i podpunkt B są to filmy podobno kiepskie. Czyli łącznie będziemy mieć w rankingu siedem pozycji. Materiał będzie posiadał kilka minimalnych spoilerów, ale ogólnie będę starał się ich unikać. Co musicie wiedzieć ogólnie o serii Obcy, zanim przejdziemy do rankingu? Jest to seria science fiction z motywami horrorowymi, kręcąca się wokół motywów ksenomorfów, czyli niebezpiecznej rasy kosmitów. Większość tych filmów skupia się na następującym schemacie fabularnym. Mamy załogę, coś się psuje i pojawia się ksenomorf lub ksenomorfy, aby siać chaos, zniszczenie, oczywiście też śmierć, bo czym byłaby ta seria bez tych przepięknych i krwawie wyglądających zgonów. Warto też wspomnieć o biologii samego ksenomorfa. Jego wygląd jest dość specyficzny, bo przypomina humanoidalną istotę z czterema kończynami i podłużną głową. Obcy jest pokryty czarnym pancerzem, który lśni od wyciekającej cieczy. Jeśli chodzi o mechanizmy obronne, posiada on długi ogon zakończony kolcem, którym może wykańczać swoje ofiary. Posiada również długi język, który tak naprawdę jest jego wewnętrzną szczęką oraz, co najciekawsze, w jego układzie krwionośnym zamiast krwi znajdziemy żrący kwas. Jeśli chodzi o fazy rozwoju, to można wyróżnić trzy fazy tworzenia się ksenomorfa. Pierwsza to faza jaja. Z jaja wychodzi tak zwany twarzołapacz, który szuka swojej zdobyczy i przysysa się jej do twarzy. Stwór ten przypomina większego stawonoga, nie posiadającego głowy, ale za to obdarzonego bardzo długim ogonem, którego używa do otaczania szyi ofiary.
Eliminacja twarzołapacza z twarzy jest praktycznie niemożliwa. W obliczu zagrożenia twarzołapacz ściska swój ogon, powodując duszenie ofiary. Również zranienie twarzołapacza powoduje wydzielanie się silnie żrącego kwasu, o którym już wspominałem. Druga faza to faza tworzenia się embrionu. Twarzołapacz za pomocą organicznej rurki tworzy w swojej zdobyczy embrion, który gdy w pełni się rozwinie, będzie miał postać tak zwanego chest boostera. Ten mały, niewinny stworek wychodzi z ofiary, rozrywając jej klatkę piersiową, co kończy się oczywiście zgonem nosiciela. Chest burster zamienia się finalnie w dojrzałego ksenomorfa, czyli ostatnią fazę rozwoju naszego obcego. To by było na tyle, jeśli chodzi o naszą alienową lekcję biologii. Przejdźmy do samych filmów, filmów, które są naprawdę ciekawe i chociaż mają swoje wady, to jednak każdy z nich wyróżnia się jakąś unikatowością. Wynika to pewnie z tego, że każdy z tych filmów, za każdy z tych filmów odpowiadał inny reżyser. I mało tego, że inny, to często przy tych filmach pracowały naprawdę ciekawe nazwiska, o czym się zaraz przekonacie. A więc bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na przygodę, na ranking moich filmów o obcym, czyli top siedem filmów z serii Alien. Miejsce siódme, Obcy trzy w reżyserii Davida Finchera. Chociaż w sumie jakby tytuł miał sugerować, to nie jest Obcy trzy, ale Obcy do potęgi trzeciej, ale to nieważne. Nazwisko Finchera powinno cieszyć przy tym tytule, bo to w końcu człowiek, który dał nam takie filmy jak siedem, Fight Club czy też Zodiak. Jednak w przypadku filmu o Obcym, czyli Obcy trzy, musimy mówić o debiucie fabularnym Finchera, który niestety jest bardzo, bardzo średni. Nie będę ukrywał, Fincher miał naprawdę ciężkie zadanie jako młody reżyser, bo musiał zrobić trzecią część cyklu, którego poprzedzają dwa naprawdę wybitne filmy i na tym polu nasz reżyser chyba musiał polec. Ale nie poległ jakoś tragicznie, bo jest w tym filmie parę motywów, które były naprawdę ciekawe, ale zostały niestety zmarnowane. W sumie tak bym określił ten film, zmarnowany potencjał. Historia skupia się na Ripley, bohaterce dwóch poprzednich części, której statek rozbija się na planecie wypełnionej po brzegi więźniami. I to nie jakimiś lekkimi złodziejaszkami, a więźniami wyższej kategorii, bo znajdziemy tam gwałcicieli, pedofili i innych przemocowców. Oczywiście na rozbitym statku znajdował się ksenomorf, który będzie siał późniejsze zniszczenie.
I szczerze brzmi to jak naprawdę super pomysł. Planeta, na której Ripley ma zagrożenie z obydwu stron, ze strony obcego oraz ze strony samych więźniów. Tylko nie wiem dlaczego ktoś wpadł na pomysł, żeby wszyscy ci więźniowie byli członkami jakiegoś zakonu oddanemu Chrystusowi, który pomaga im w kontrolowaniu swoich złych powściągliwości. A więc mamy więźniów, ale ostatecznie okazują się mieć w sobie na tyle samokontroli, że nie stanowią większego zagrożenia dla Ripley. Mieć fajny pomysł wyjściowy i pozbawić go tego, czym żywi się film, czym żywi się kino, czyli konfliktu. Niestety. Został nam więc obcy, a ten wygląda naprawdę tragicznie. W paru scenach widać nawet green screen i nie czuć, że nasz ksenomorf faktycznie jest na ekranie. Klimatu starczyło zaledwie na to jedno klasyczne ujęcie, w którym twarz obcego zbliża się do twarzy Ripley. Również wątek miłosny między Ripley a oficerem medycznym nie działa i jest poprowadzony w sposób płaski. Ogólnie fabularnie pojawia się dużo durnot, jest też kilka fajnych pomysłów jak motyw ciąży, czy też powtarzający się w każdej części motyw korporacji Weyland, ale to zdecydowanie za mało, aby mówić o dobrym filmie. Jest to według mnie najsłabsza część Obcego, bardzo, bardzo niepotrzebna i nic nie wnosząca do samej serii. Co chyba najgorsze to to, że nie czuję w tym filmie Davida Finchera, którego będziemy później kojarzyć z niepokojącego klimatu i gęstej atmosfery. Może akurat ten reżyser potrzebował takiego bezpiecznego i mało wyrazistego filmu w postaci Obcy trzy, aby wyrosnąć później na pełnoprawnego i thrillerowego reżysera. Miejsce szóste. Prometeusz w reżyserii Ridleya Scotta. Ridley Scott, czyli człowiek, który wyreżyserował pierwszą część cyklu, powraca po kilku latach, aby zrobić prequel do całej serii. Prequel, który miałby wytłumaczyć parę kwestii, chociażby to, skąd pochodzą ksenomorfy, pokazać szerzej świat obcego i tak dalej. I takim sposobem mamy rok dwa tysiące dwunasty i premierę filmu Prometeusz. Choć nie jestem fanem prequeli, jestem zdania, że czasami ukrywanie niektórych rzeczy w tajemnicy może okazać się dużo ciekawsze, to jednak Prometeusz wydawał się czymś interesującym, patrząc na jego pomysł wyjściowy. Fabuła skupia się na grupie odkrywców, którzy postanawiają wyruszyć w odległą galaktykę, aby odnaleźć odpowiedzi na pytania o początki ludzkości. Wśród załogi najbardziej wyróżnia się Elizabeth Shaw, grana przez Noomi Rapace. Oprócz niej mamy grono innych znakomitych aktorów i aktorek jak Idris Elba, Charlize Theron czy Michael Fassbender, który odgrywa rolę ekscentrycznego syntetyka Davida.
Początek filmu był naprawdę ciekawy, bo widziałem w tym wszystkim jakąś ideę zrobienia filozoficznego filmu w serii o obcym. Sugerowały to piękne zdjęcia naszego rodzimego operatora Dariusza Wolskiego, czy też wątki poruszające tematy kreacjonizmu lub darwinizmu. Poszukiwanie prawdy o początkach ludzkości, cała tajemnica osnuta wokół tego, czy też wątek inżynierów, którzy w świecie Ridleya Scotta są naszymi stwórcami, to wszystko wydawało się naprawdę intrygujące, ale zostało pogrzebane przez drugą połowę filmu. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co się stało. Film nagle zamienia się w średnio angażujący blockbuster, gdzie dużo się dzieje, ale widza to kompletnie nie obchodzi. Możliwe, że jest to spowodowane tą spokojną, choć niepokojącą pierwszą połową, a gdy nagle wchodzi ta blockbusterowa narracja, wszystko przestaje działać. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że oprócz przedstawienia inżynierów, ten film nie odkrywa za dużo na temat świata obcego, co czyni go niestety mało użytecznym na tle całej marki. A z takich zalet to bardzo mi się podobała postać Davida jako robota, którego ciągnie do poszukiwania jakichś ludzkich odruchów. Był to zdecydowanie najciekawszy wątek i szczerze to na nim bym oparł cały ten film. Ale podsumowując, Prometeusz to średni film z potencjałem, którego nie wykorzystał. W paru momentach był na pewno ciekawszy niż cały Obcy trzy, co czyni go zdecydowanie lepszym. Miejsce piąte. Obcy Romulus w reżyserii Feda Alvareza. No i Obcy Romulus, czyli część, którą obecnie możecie zobaczyć w kinach. Fede Alvarez, czyli reżyser filmu, miał na swoim koncie już kilka horrorowych filmów, takich jak Nie oddychaj czy też Martwe zło. Jego angaż do kolejnej części Obcego został przyjęty przez fanów z niemałym optymizmem. Alvarez miał też naprawdę ciekawe zadanie, bo musiał wybrać jedną z dwóch dróg. Albo zrealizować film, który w dużym stopniu nawiązuje klimatem do pierwszych filmów z serii, albo kontynuować poetykę z najnowszych filmów Ridleya Scotta, czyli Prometeusza i Obcy Przymierze. Alvarez wybrał tą pierwszą drogę, chociaż tak naprawdę zdecydował się na zrobienie filmu laurki dla serii Obcy. W skrócie, grupa młodych kolonizatorów trafia na opuszczoną stację badawczą w celu pozyskania komor hibernacyjnych, które pomogą im w podróży na planetę Iwaga. No i jak możecie się domyślić ze specyfiki tej serii, na stacji grasują twarzołapacze, które czyhają na nasze ofiary. Jestem pod wrażeniem, jak Alvarezowi chciało się tutaj upchnąć praktycznie każdy, dosłownie każdy element znany nam z poprzednich części o Obcym.
Mamy niepokojący klimat z jedynki, sceny akcji rodem z drugiej części, motyw więzienny z trójki, bardzo dziwaczne wątki z filmu Obcy Przebudzenie, ale również nawiązania do Prometeusza. Jest tutaj wszystko dla każdego, do wyboru, do koloru. Dla wielu może być to zaletą, ja natomiast jestem sceptykiem wobec tak zwanych fanservice the movie, gdzie twórcy upychają dużo nawiązań dla fanów, licząc na to, że jakościowo pociągnie to cały film. Ale tutaj Alvarez robi naprawdę mądrą rzecz i po pierwsze tworzy nawiązania w sposób subtelny, przez co fani, którzy nie widzieli jakiegoś filmu, nadal będą czerpać z niego przyjemność, a po drugie, co by nie mówić, Alvarez w paru scenach pokazuje, że ma pomysły na kreatywne przedstawienie akcji. Dla przykładu może posłużyć scena zabawy z grawitacją, naprawdę pomysłowo zrealizowana scena. Fabularnie jest bardzo przeciętnie z kilkoma fajnymi konceptami, na przykład wątek głównej bohaterki Rain i jej przybranego brata, syntety- syntetyka Andy'ego. Było to coś świeżego w tej serii i wartego śledzenia. Przy okazji po raz kolejny wybrzmiewa tutaj, tutaj wątek Weylandu, czyli terroryzującej korporacji. Plus na pewno bardzo odświeżające było to, że w końcu w serii pojawili się młodzi bohaterowie, którzy mają trochę inne problemy niż bohaterowie dorośli. Problem z tymi młodymi jest w sumie taki, że nie za bardzo z nimi sympatyzuję, ani nie mają też jakichś takich konkretnych cech, które pozwoliłyby mi śledzić ich przygody, ani nie mają jakiegoś ciekawego backgroundu, co też sprawia, że śmierci poszczególnych z tych postaci niespecjalnie mnie ruszały podczas seansu. Tak jak już wspominałem, Alvarez ma bardzo kreatywny umysł i potrafi zagrać na strunach niepokoju u widza. Wykorzystuje wszystkie nam znane motywy z Obcego na swoją korzyść, powodując, że nawet te największe wady są przykryte przez czystą rozrywkę, w którą może oddać się widz. A wszystko to kumuluje się w naprawdę chorym i dziwacznym finale. Powiem tak, dla tego finału warto zobaczyć ten film, bo to chyba jedna z dziwniejszych rzeczy, jaką widziałem ostatnio w kinie. W skrócie, naprawdę warto. Oprócz tego zdjęcia w wykonaniu Galo Olivaresa naprawdę zachwycały. Mam nadzieję, że ten film otworzy mu ścieżkę na dalszej drodze operatorskiej. Podsumowując, Obcy Romulus to fajna gratka dla fanów filmów o niebezpiecznych ksenomorfach. Czy film Alvareza was kupi, to już w sumie zależy od was. Ja proponuję przekonać się samemu, ale z pewnością polecam wam wybrać się do kina dopiero po zapoznaniu z wszystkimi filmami z serii. Polecam.
Miejsce czwarte. Obcy Przymierze w reżyserii Ridleya Scotta. W dwa tysiące siedemnastym roku Ridley Scott wchodzi do kin z kolejnym filmem z serii Alien, tym razem Obcy Przymierze, które miało być i w sumie jest sequelem do filmu Prometeusz. Mam wrażenie, że to jeden z tych filmów, który najbardziej podzielił fanów serii. Albo ogólnie mam wrażenie, że mało osób ten film lubi. Jeśli o mnie chodzi, mi ten film naprawdę się podobał, przypadł mi do gustu i jestem chyba w tym malutkim procencie fanów tej produkcji. Chociaż jestem świadomy wad tego filmu. Fabuła rozgrywa się dwanaście lat po filmie Prometeusz i opowiada o załodze statku Przymierze, która leci w stronę planety Origa sześć, aby rozpocząć nowe życie. Warto wspomnieć, że na statku jest dwa tysiące zahibernowanych kolonistów oraz około tysiąca zamrożonych ludzkich embrionów. W wyniku rozbłysku słonecznego część załogi wybudza się i odbiera sygnał z planety, która ma również dobre predyspozycje do rozwoju kolonii. Plus jest położona o wiele bliżej od wspomnianej wcześniej Origi. Nasza załoga postanawia sprawdzić tą planetę, która okaże się tą samą planetą z filmu Prometeusz. Mam wrażenie, że bardzo krzywdzące dla tego filmu jest traktowanie go w kategorii filmów o obcym. Wiecie, gore, horror, krew, flaki i tak dalej. To w tym filmie jest, ale ten film stara się być zdecydowanie czymś innym i bliżej mu do filozoficznego klimatu z Prometeusza. Tylko że w Przymierzu Ridley Scott nie skręca już w blockbusterową konwencję, a fundament całej opowieści opiera na wątku Waltera i Davida, dwóch syntetyków grają, granych przez Michaela Fassbendera. Przez co całość stara się rozważać kwestie ludzkości, emocjonalności czy bardzo współczesnego tematu, jakim jest temat sztucznej inteligencji. Na tych płaszczyznach film daje sobie radę i czułem, że oprócz oglądania filmu science fiction jestem świadkiem ciekawego, choć nie idealnego dyskursu. Nie byłoby to tak interesujące, gdyby nie gra aktorska Fassbendera, która jest tutaj na niebywale dobrym poziomie. Również world building, czyli rozbudowa świata przedstawionego, wypada tutaj ciekawie i dostajemy jakieś większe strzępki informacji na temat tego świata, co z perspektywy wątku Davida wypada naprawdę fajnie. Z rzeczy, które się nie udały, to wizualia. Choć nie ma tragedii jak w przypadku Obcy trzy, to jednak poczułem spadek jakości efektów specjalnych względem Prometeusza. Po prostu w porównaniu do innych części ksenomorfy z Przymierza wyglądają dość sztucznie i nierealistycznie. Również było parę momentów w fabule, które wydawały mi się śmieszne bądź głupie. Również mam wrażenie, że niepotrzebny jest ten epilog, który wygląda trochę tak, jakby Ridley Scott chciał na siłę wcisnąć segment rodem z pierwszego Obcego.
Jednak co by nie mówić, to fajny rozrywkowy film, który w paru momentach ma ciągotki do bycia czymś więcej. Może kiedyś doczekamy się kolejnej części, która zamknie cykl prometeuszowy. Czas pokaże. Miejsce trzecie. Obcy Przebudzenie w reżyserii Jeana Pierre Jeunet. I to jest chyba najciekawszy i najdziwniejszy film z serii. Nie najlepszy, ale zdecydowanie najbardziej interesujący. Reżyserem jest Francuz Jean-Pierre Jeunet, który może być bardziej kojarzony z filmem Amelia, który powstał cztery lata po filmie Obcy Przebudzenie. Są to dość różne filmy, bo Amelia to komedia romantyczna nawiązująca po części do konwencji kina nowej fali, natomiast Obcy Przebudzenie to horror science fiction. W Obcym Przebudzenie będziecie mieli do czynienia z naukowcami, którzy klonują po kilku latach Ellen Ripley, znaną z poprzednich części cyklu. Efektem ubocznym klonowania jest otrzymanie przez Ripley parę cech obcego. Plus naukowcy wydobywają z jej ciała zarodek obcego, aby hodować nowy gatunek. Brzmi naprawdę dziwacznie, prawda? Na dodatek do tego całego bałaganu dołącza ekipa samozwańczych najemników, którą urozmaica dwójka naprawdę fajnych aktorów, czyli Winona Ryder oraz Ron Perlman. I motyw tej ekipy jest zdecydowanie najlepszą rzeczą w tym filmie, bo wprowadza fajną energię na czele z elementami komediowymi. Bardzo lubię tą część właśnie za to, że nie traktuje siebie za bardzo poważnie i pozwala sobie na momenty kiczu czy komedii. Powiedziałbym, że to najbardziej lekka część ze wszystkich, ale jak sobie przypomnę te bardzo dziwaczne koncepty, to chyba zmieniam zdanie. Mamy tutaj naukowca, którego podnieca seksualnie ksenomorf, albo Rona Perlmana udającego małpę, albo po prostu bardzo kuriozalne śmierci poszczególnych bohaterów. Całość przypomina mi takich Avengers w kategorii wiekowej R, tylko że w uniwersum obcego. I w sumie nie dziwne, bo za scenariusz odpowiadał Joss Whedon, czyli reżyser pierwszych dwóch części o przygodach Marvelowych Mścicieli. Skoro już wspominam ciekawe nazwiska, warto przytoczyć również operatora, Dariusa Khondjiego, który w przeszłości zrobił zdjęcia do filmu siedem Davida Finchera. Khondji wprowadza naprawdę ciekawe rozwiązania w opowiadaniu obrazem i możliwe, że zrobił najlepsze zdjęcia w historii całej serii. Na pochwałę zasługuje również pomysłowość samego reżysera. Jedno, że mamy bohaterów, którzy pomimo prostoty potrafią przekonać do siebie widza i ich zgony jakoś nas obchodzą, to na dodatek Jeunet nie boi się wystawiać ich na bardzo ciekawe przeszkody. Takim sposobem mamy bardzo interesującą scenę dziejącą się pod wodą, czy naprawdę chory i dziwaczny finał.
Najciekawszym jest w sumie wątek Ripley, który stara się zgłębić psychikę głównej bohaterki, czy nawet rozpracować jej traumy z poprzednich filmów. Takim sposobem Obcy Przebudzenie, łącząc kicz, humor, ale także bardzo specyficzne motywy i wątki, plasuje się na trzecim miejscu w moim zestawieniu. Nie każdemu ten film się spodoba, ale gwarantuję Wam, że będzie to dla Was na pewno niezapomniany seans, niezależnie czy uznacie ten film za dobry, czy za zły. Miejsce drugie. Obcy, ósmy pasażer Nostromo w reżyserii Ridleya Scotta. Klasyk klasyków, czyli pierwsza część Aliena. Film z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego w reżyserii Ridleya Scotta. Na tym etapie Ridley Scott nie mógł się pocieszyć obfitą filmografią. Jego jedyny pełnometrażowy film fabularny stanowił debiut pod tytułem Pojedynek, adaptacja powieści historycznej o tym samym tytule. Pomimo ubogiego jak na tamten moment dorobku, nie przeszkodziło mu to w realizacji horroru science fiction. Jest to dla mnie niebywałe, że Scott z dramatu historycznego wskoczył w historię, która ma miejsce w kosmosie. I nie dość, że zauważyć tu można pewną przepaść gatunkową, to jeszcze temu dumnemu Brytyjczykowi się to po prostu udało. Naprawdę niesamowite. Ale o czym opowiada Alien? Załoga kosmicznego statku Nostromo wyłapuje tajemniczy sygnał z innej planetoidy. Sygnał zostaje przez nich zinterpretowany jako wołanie o pomoc, jak się później okaże, był to sygnał ostrzegawczy, alarmujący o potencjalnym zagrożeniu. Po wstępnej eksploracji planetoidy jeden z członków ekipy zostaje zaatakowany przez inną formę życia i tutaj zaczyna się nasz horror. Mamy siedmiu członków załogi, z czego warto wymienić dwóch najważniejszych, czyli Ripley, graną przez Sigourney Weaver, oraz Asha, granego przez Iana Holma. Ripley jest prawdopodobnie jedną z bardziej kultowych żeńskich ikon popkultury. Nic dziwnego, w końcu postać Ripley to kobieta, która potrafi postawić na swoim oraz znaleźć rozwiązanie w sytuacjach, które na pierwszy rzut oka mogą się wydać beznadziejne. Postać Ripley to również pokaz zdolności aktorskich Sigourney Weaver oraz studium bohaterki straumatyzowanej, co będzie widoczne w pierwszych trzech częściach serii. Wspomniałem również o postaci Asha, oficera medycznego, który w trakcie trwania filmu okazuje się być robotem nazywanym w tej serii syntetykiem. Oprócz tytułowego obcego, rolę antagonisty w filmie odgrywa właśnie postać Asha. Jest to robot na usługach korporacji Weyland, która postawiła sobie za wyższy cel znalezienie nowych form życia kosztem bezpieczeństwa członków załogi. Co jak możecie zobaczyć w samym filmie, kończy się tragicznie dla wszystkich, również dla Asha. Wątki krytykujące korporacje i kapitalizm będą się pojawiać praktycznie w każdym filmie o obcym.
Ale wróćmy do głównego tematu, czyli obcego właśnie. Jak już wspomniałem, jeden z członków załogi, który ma na imię Kane, zostaje zaatakowany przez obcą formę i zaczyna się proces rozwoju ksenomorfa, o którym wspominałem na początku materiału. Przerażająca, humanoidalna postać, która pomimo upływu lat nadal imponuje swoim designem. To, co jednak powoduje, że ksenomorf nadal wzbudza w nas niepokój, to z pewnością reżyseria Ridleya Scotta. Ridley Scott już na tym etapie był łebskim gościem i rozumiał, że czasem im mniej czegoś pokazujesz, tym lepiej. I takim sposobem tego potwora nie widzimy zbyt często na ekranie. A jak już widzimy, to dzieje się to szybko i prawie zawsze kończy się to śmiercią jakiegoś członka załogi. Pewien niepokój jest również spotęgowany przez minimalizm i brud panujący na statku. Statek Nostromo nie przypomina statków kosmicznych znanych nam z serii Star Wars, gdzie raczej górują przestrzenie wypełnione jasnością i czystością. Nostromo to jeden wielki bałagan, który stopniowo zamienia się w kosmiczne cmentarzysko. To również przestrzeń dla Scotta, aby wystawić naszych bohaterów na sporą dawkę klaustrofobii i zapewnić im koszmary do końca życia. Ale tak naprawdę to tylko dla, Li- dla Ripley, bo reszta załogi umiera. Obcy, ósmy pasażer Nostromo to klasyk science fiction, a także film, który zapisał się w gatunku horrorowym i stworzył podwaliny do nowej serii filmów. Kiedyś oglądałem go po raz pierwszy i pamiętam, że był to dla mnie traumatyczny seans. Na potrzeby tego materiału powróciłem sobie do ekipy Nostromo i chociaż ten seans nie był tak niepokojący jak za pierwszym razem, to spowodował u mnie niemały podziw i szacunek wobec tego, co Ridley Scott wytworzył. Film oczywiście odniósł sukces komercyjny i artystyczny, co spowodowało kontynuowanie serii. Miejsce pierwsze. Obcy, decydujące starcie w reżyserii Jamesa Camerona. Nie Ridley Scott, a James Cameron zajął pierwsze miejsce w moim pięknym rankingu. James Cameron był już wprawionym weteranem, jeśli chodzi o kino rozrywkowe. Miał na swoim koncie pierwszego Terminatora oraz scenariusz do drugiej części Rambo. Przyszła pora na serię o Obcym. Fabuła drugiej części Obcego, czyli Aliens, wygląda następująco. Po pięćdziesięciu siedmiu latach od pierwszej części Ripley budzi się ze stanu głębokiej hibernacji. Zostaje odnaleziona i dostarczona do stacji należącej do korporacji Weyland. Nikt na stacji nie wierzy w historię opowiedzianą przez Ripley. Aż do momentu, gdy na planetoidzie L V czterysta dwadzieścia sześć zostaje przerwany kontakt z rozwiniętą tam kolonią. Jak się okazuje, owy księżyc to ten sam, na którym Ripley odnalazła ksenomorfa z poprzedniej części. Problem polega na tym, że na planetoidzie rozwinęło się więcej obcych i od teraz Ripley z ekipą wyszkolonych żołnierzy leci z misją ratunkową, aby uratować pozostałych przy życiu kolonistów i wytępić obce istoty.
Wiem, że większość uważa Nostromo za najlepszą część serii, pewnie ze względu na klimat i oryginalność w kinie rozrywkowym, natomiast po rewatchu uznałem, że to właśnie film Camerona uznaję, ja uznaję za najlepszy z serii, z jednego podstawowego powodu. Jest po prostu zajebisty. Serio, Cameron robi parę rzeczy lepiej od samego Ridleya Scotta. Dla przykładu buduje fajne relacje między bohaterami, sprawiając, że zależy nam na ich losie. Ogólnie mamy barwne grono różnorodnych postaci, które wprowadzają luz do tej całej, co by nie mówić, horrorowej atmosfery. Sceny akcji są nakręcone niesamowicie, w czym pomaga mnogość ksenomorfów i rozwalanie ich przez ekipę Ripley. Podobają mi się też wątki rodzinne, które są tutaj obecne i fajnie wkomponowują się w fabułę. Ogólnie czuć, że jest to film Jamesa Camerona ze wszystkimi cechami jego twórczości. Jest trochę familijnie, jest trochę strasznie, jest nawet scena w wodzie. Ogólnie jeśli chodzi o strach, to może nie jest tak gęsto jak u Ridleya Scotta, to jednak Cameron pozwala sobie na parę niepokojących i niepewnych scen. W skrócie, Cameron po prostu zrobił akcyjny blockbuster w kosmosie z ogromną ilością rozpierduchy, gdzie zamiast krwi leje się mnóstwo żrącego kwasu. No i mamy też najbardziej badassowy finał, w którym Ripley naparza się na solo z królową ksenomorfów. Czemu by nie, czego chcieć więcej. Idealne kino rozrywkowe. Nie dziwi chyba nikogo, że za pięć lat James Cameron zrobi najlepszy film w historii kina rozrywkowego, czyli Terminator dwa. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. Dzielcie się opiniami na temat Obcego, plus ustawiajcie swoje rankingi. Chętnie na nie spojrzę. Jeszcze raz zapraszam na moje sociale, Instagrama, stronę internetową, również Spotify, Apple Podcast. No i co? Pewnie widzimy się za tydzień. Uściski, trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia. Pa, pa.